Dorszowanie, tak? Pierwsze dorszowanie 2014.
14, tak.
Po raz pierwszy w tym składzie.
Tak.
Mam nadzieję, że nie ostatni. Łukasz, Damian.
Zależy od połowów. Grzegorz.
Tak, Grzegorz, kurczę i Wojtuś.
W roli głównej.
I Szogun, tak zwany. Szogun, dobry szogun nie jest zły. Nie wiem, powąchać się da. Malina.
To co, panie Wojtku? Kilka słów do kamery poproszę.
No tak, wypływamy. Mam nadzieję, że dzisiaj nałowimy ryb.
A oby tak było, obyś pan miał rację.
Debiut mamy.
Dokładnie.
Lokomotywa marzeń stu odjeżdża z toru, punkt 9. Lokomotywa marzeń stu zabierze wszystkich także w święta. Ja się nie chcę bać, znowu rano wstać i nie wiedzieć, co się będzie działo. Ja się nie chcę bać, znowu siebie dać i ruszam z wami w zwariowany świat. Lokomotywa marzeń stu odjeżdża z toru, punkt 9. Ja się nie chcę bać, znowu rano wstać i nie wiedzieć, co się będzie działo. Ja się nie chcę bać, znowu siebie dać i ruszam z wami w zwariowany świat. Ja się nie chcę bać, znowu rano wstać i nie wiedzieć, co się będzie działo. Ja się nie chcę bać, znowu siebie dać i ruszam z wami w zwariowany świat. Ja się nie chcę bać. Ja się nie chcę bać.
Tak jest.
Chodź, zrobimy sobie zdjęcie. Zrób nam dwa zdjęcia, co?
Tak jest. Wszystko nagrane.
Dzięki śliczne, piękne, piękna sprawa.
Dobrze się czuję, posłuchaj wujek, chyba dobrego czegoś spróbuję. Coś najlepszego z pianą w tym kraju i szybko trafiam prosto do raju. I nagle żona mało przeszkadza i po czym znacznie zwiększa się władza. Barka strong, barka strong i nie ma mocnych. Barka strong, barka strong i nie ma mocnych. Barka strong i nie ma mocnych. O, źle się czuję, pewnie zwariuję. Chyba mocnego czegoś spróbuję, co może dobrze złagodzić rany, co może wypić człowiek skonany, co szybko zawsze stawia na nogi i po czym można skoczyć na boki.
Dawaj, Łukasz, dawaj! Dawaj! O! Wojtek!
Barka strong, barka strong i nie ma mocnych.
Żaden taki.
Barka strong, barka strong i nie ma mocnych. Barka strong i nie ma mocnych.
Do nagrywania, ekstremalnie.
Nie ma mocnych.